Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry dziewczyny, chłopaki, e, który dziś jest? Dziś jest środa i dzisiaj jest e, dzień babci, dzień dziadka w przedszkolu, więc ja e, z rana dzisiaj o godzinie szóstej zrobiłam trening Grow with Joe i z aplikacji i na dobrą sprawę pół godziny ćwiczeń wyszło, więc bardzo się cieszę, jestem z siebie dumna. I teraz zabieram się za pielęgnację taką poranną i ogarnięcie szybko się. No i jeszcze kawkę muszę sobie zrobić, bo słyszę, że mi się zrobiła, więc idę sobie przynieść. Witam się z Wami dzisiaj w nowym vlogu. Nie wiem, jak ten vlog będzie wyglądał. W każdym razie wczoraj przyszło mi, słuchajcie, zamówienie z Sinsay. Może ja Wam je pokażę. No dobra, wiecie co, zrobiłam sobie takie małe domówienie z Sinsay na dobrą sprawę, bo wzięłam sobie drugi kolor tej bluzki z tymi rozszerzonymi rękawami i drugim kolorem jest taki. To jest taki ciemny, ciemny, czekoladowy brąz, takiej gorzkiej czekolady. W kamerze tutaj widzę, że jest taki trochę ciepły, jaśniejszy, ale on jest ciemniejszy, także domówiłam sobie to i też w rozmiarze M i tylko dwa takie kolory są właśnie z tej bluzki, a szkoda, bo mógłby być jeszcze jakiś inny kolorek, ale naprawdę jest zarąbista, także ja dzisiaj w niej pojadę do przedszkola. Wzięłam jeszcze sobie takie dwie miseczki i to są miseczki z przykrywkami za szesnaście złotych. Fajne są, powiem Wam, że nawet na jakiś e, do pracy, na lunchbox jakiś, spoko, mi się bardzo podobają, no ale ja tutaj będę pewnie przytrzymywać jakieś e, takie, wiecie, smakowitość, smakołyki w domu robione. Dobra, bo muszę to odłożyć. E, wzięłam sobie też taką bluzeczkę, fajna jest, natomiast kurczę, wzięłam w rozmiarze M i ona jest za mała, zaopięta, po prostu wrzyna mi się tutaj pod pachami, a bardzo ładna jest, ona jest taki, ma fajny e, prążkowy materiał, bardzo ładny dekolt i przód i tył w zasadzie taki sam i ja chciałam ją właśnie do jakichś dresów sobie nosić, ale no kurczę, no M K jest, w ogóle chciałam wziąć S-kę, ale sobie myślę, a wezmę M-kę, będzie taka trochę luźniejsza. No i ona jest zdecydowanie za mała, nie wiem co z tą rozmiarówką, naprawdę, nie wiem co z tą rozmiarówką jest w Sinsay, bo od takiego dłuższego czasu ta rozmiarówka to jest po prostu takie, taki chaos, taki miszmasz, że jeden ciuch w rozmiarze M jest spoko, drugi pasowałoby X L wziąć, wiecie o co chodzi. I ostatnią rzeczą był taki kocyk, ale słuchajcie, tą bluzeczkę zwracam, jutro będę zwracać, bo akurat jadę do Tarnowa, do Gabrysi na paznokcie i zwracam też ten koc. Wzięłam Antosi, on akurat nie był po przecenie, po normalnej cenie, słuchajcie, LOL Surprise, taki ładny różowy kocyk. Ja sama nie popatrzyłam na rozmiar, bo byłam przekonana, że to będzie ten taki koc, wiecie, metr na, na coś tam. Takie tradycyjne te kocyki właśnie w Sinsay, w Ikei są tego samego, e, tych wymiarów i tak dalej. A wiecie, jakie to jest gówno małe?
Za dwadzieścia złotych. Ja mówię, no dobra, dwadzieścia złotych to nie... O, jest tu. To jest siedemdziesiąt centymetrów na metr. Taki, kurde, taka ściereczka dosłownie. I wiecie, tu nie chodzi o to, że, że dwie dychy, bo to nie jest jakiś majątek, ale to nie jest warte tych pieniędzy. To jest taki ręczniczek, że Tosia się nawet tym, słuchajcie, nie przykryje. Także zwracam ten koc. Ach, takie szybkie, spontaniczne były zakupy i... No i oczywiście coś nie wypaliło. Dobra, zabieram się za pielęgnację. Na samym początku e, spryskam sobie twarz mgiełką antyoksydacyjną z Iossi. O, co to się tutaj zrobiło chyba? Dobra, co to się... Dobra, zapchało się jakoś i nie chcę... O, idzie teraz. Bo mi taką kroplą na twarz dało. Dobra, ta mgiełka jest bardzo fajna. Muszę Wam powiedzieć, że ona jest z wodą różaną i fenomenalnie właśnie tak koi, nawilża skórę. Z rana zwłaszcza jest po prostu hitem. Nawilżenie, tonizacja, ochrona przed zanieczyszczonym powietrzem. Ona jest taka właśnie fajnie nadaje się ta mgiełka, jak się na przykład nie malujecie z rana i w ogóle nie wykonujecie makijażu, to taką fajną mgiełkę orzeźwiającą z bardzo fajnymi składnikami aktywnymi można sobie popryskać. Jak mi się wchłonie, no to kremik Slavia Cosmetics. To jest ten krem do twarzy na dzień z aktywną witaminą C, z bakuchiolem, nie, z betainą, jeżyną i kwasem hialuronowym. Cały czas używam. Widzę, że mi się fajnie to wchłonęło i tak się spinam trochę, żeby, żeby się wyrobić po prostu, wiecie, na tą dziesiątą do przedszkola. Gęste są te kremy, naprawdę gęste. Bardzo fajnie nawilżają i są takie odżywcze. Ja je bardzo lubię. Polubiłam się z nimi i tak jak Wam mówiłam ostatnio, w ostatnim właśnie vlogu, że odstawiłam na razie pielęgnację z BasicLab, inne jakieś takie naturalne koreańskie, które używam i, i to na razie testuję. Ale muszę Wam zdradzić taki patent, że tego typu kremy, takie gęste, fajne, zbite, treściwe, fajnie wchłaniają się na lekko zwilżoną skórę. Czyli właśnie po takich mgiełkach. Nie moczymy wodą, tylko jakaś mgiełka, jakiś hydrolat i później fajnie, tak bardzo fajnie osiada krem na twarzy. Robi się ta skóra taka bardzo, bardzo delikatna. I na twarz dzisiaj nałożę sobie ten mój nowy krem z Asian Club. Ja we vlogu chyba Wam o nim nie mówiłam.
Ale będę robiła test. Pokażę Wam dwa kolory, więc nie będę tego robić tutaj. Także ja się zabieram za szybki makijaż. Odezwę się do Was, jak skończę się malować. No dobra, mój makijaż wygląda tak, nic odkrywczego. Włosy to wiadomo, że sobie będę jeszcze poprawiać, ale makijaż bardzo delikatny. Podkład to jest w sumie może nie podkład, tylko ten właśnie krem B B. Może jeszcze sobie na chwilę Was tu postawię, zapalę światło. Krem ten. Będę robiła test, wszystko Wam pokażę, żebyście mogły zobaczyć, bo ja już go chwilę też testuję. I na usta nałożyłam sobie dzisiaj pomadkę z Felicea. Wiecie, że uwielbiam tą markę i tak ona wygląda. To jest wkład. Yy, ogólnie na stronie Felicea dziewczyny możecie zamawiać sobie wkłady Waszych ulubionych pomadek. Ja sobie chyba tą pomadkę chyba przełożę sobie do takiej po prostu zwykłego opakowania, bo to jest wkład i to jest w numerze czekolad, tak, dwieście dwadzieścia trzy. Przepiękny kolorek. Powiem Wam, że te pomadki naprawdę bardzo długo utrzymują się na ustach. Ja zawsze sobie wyrysowuję ją pędzelkiem, naprawdę jest super. A w tej formie, jak nie jest jeszcze w klasycznym opakowaniu, tak wygląda klasyczne opakowanie i to sobie możemy po prostu ten wkład wymienić. Ale zobaczcie, ile mniej miejsca zajmie Wam w torebce, jak macie o w takiej formie. Ja ją po prostu tak noszę. dwieście dwadzieścia trzy czekolad, super jest, naprawdę bardzo ładnie wygląda i jest trwała. Także ja idę, uciekam zjeść jeszcze jakieś śniadanko, bo o dziesiątej jest te, co jest? No, to przedstawienie, więc będę jechać. E, dobra, słuchajcie, teraz pasowałoby zjeść jakieś śniadanko, bo w sumie jeszcze dzisiaj nic nie jadłam, ale nie chce mi się za bardzo robić tego śniadania przede wszystkim, a po drugie nie mam za bardzo na to czasu, bo mam smaka na coś takiego, wiecie, um, jak chcę zjeść śniadanie, to coś takiego fajnego, jakaś sałatka, ale nie mam na to teraz czasu, więc sobie tak pomyślałam, że zrobię sobie koktajl w Blendy Go, tak, e, o, Blendy Go, e, koktajl wspomagający redukcję masy ciała i to jest ten koktajl z Noblehealth pożyczkowy. Te koktajle, słuchajcie, mogą zastąpić Wam jeden posiłek dziennie, czyli na przykład z rana, jak jesteście w biegu, jak biegacie szybko, spieszycie się do pracy, na siłownię, na uczelnię i tak dalej, do zwykłego jakiegoś, e, nawet nie blendera, bo ja sobie tutaj wrzucę banana, dlatego używam blendera, ale... Ale słuchajcie, na stronie Noblehealth możecie zamówić sobie takie shakery. Ten jest akurat z Hair Care Panda. Ten też różowy dostaniecie na stronie Noblehealth, natomiast możecie kupić sobie czarny. Czarny jest właśnie z napisem Noblehealth i po prostu do tego wlewamy. Mleko migdałowe, ja uwielbiam, ale te koktajle dziewczyny możecie e, rozpuszczać tylko w wodzie. Tylko w wodzie wystarczy, tak to już jest naprawdę mega ekspresowo. Natomiast ja lubię mleko migdałowe, I banana będę wrzucać, więc muszę sobie to wlać do, do jakiegoś blendera. Później zawsze możemy sobie to gdzieś przelać, natomiast ja sobie to zaraz wypiję. I to, co jest bardzo ważne, że jak zostawicie sobie w kubku na przykład na dłuższą chwilę ten koktajl, to on Wam się zrobi taki musowaty, bardziej taki sycący myślę, że będzie, bo będzie po prostu gęstszy. Także moje pierwsze śniadanie to będzie koktajl. Koktajl, tak. Z, no.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up.
No, mój makijaż tak wygląda w kucyku. Będę jechać, zaraz Wam się pokażę, jak wyglądam, ale jeszcze wcześniej... O Jezu. Zaraz Wam się pokażę, jak będę wyglądać, ale jeszcze wcześniej zapach i dzisiaj wleci Made in Lab dwadzieścia jeden, czyli odpowiednik Dolce Gabbana Light Blue. Muszę Wam powiedzieć, że uwielbiam ten zapach i się psikam nim po prostu non-stop. Moja stylówka to jest właśnie ta bluzeczka, którą sobie domówiłam w tym ciemnym kolorze i te ciemne spodnie z Sinsay i do tego, słuchajcie, te buty Big Stara, te takie a la emu i tak myślę, że wiecie, i tak nie, nie potrzebuję się jakoś stroić, ale mega mi się podoba to zestawienie właśnie tej bluzki z długimi rękawami. I moje pytanie i prośba do Was, jak wiecie w jakim sklepie, w jakiej sieciówce jeszcze bym dostała takie bluzki właśnie z rozszerzanymi rękawkami, to dajcie mi koniecznie znać. Te spodnie są naprawdę bardzo fajne, dobrze się w nich czuję, więc ja śmigam. Fryzł, ale kurtkę ściągam, natomiast myślę, słuchajcie, że te buty bardzo fajnie do tego się komponują. Ja, słuchajcie, jak je kupowałam, to myślałam, że one będą bardziej brązowe niż bardziej takie pomarańczowe, ale są takie rude, powiedziałabym. Także zakładam właśnie tą kurtkę i lecimy. Ślicznie. No, zaśpiewaj. Co? Chcesz coś zaśpiewać?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
No i dzień dobry, dzień dobry w czwartek i nie wiem, czy wy to widziałyście, widzieliście przed chwilą, jak za oknem jest nawalone śniegu, no, białe drogi. Akurat dzisiaj, jak ja muszę jechać, zwrócić rzeczy do Sinsaya, jechać do zusu i na dodatek jeszcze do Gabrysi na jedenastą, żeby się wyrobić, więc i tak wyjechałam dużo, dużo, dużo wcześniej, bo mm, która to jest godzina w ogóle? Jakoś po dziewiątej, żeby wszędzie zajechać i się nie spieszyć. Lepiej być właśnie wcześniej i chwilę poczekać, niż się spóźnić. Nie lubię się spóźniać, więc dzisiaj jestem o tyle cwańsza, że jadę dużo wcześniej, bo nie wiadomo, jak ta sytuacja tam dalej na drogach, chociaż teraz wyjechałam na powiedzmy taką, no nawet główną drogę i nie jest źle. Nie ma masakry, ale też słuchajcie, nie ma co szarżować, nie? Więc dzisiaj zmiana pazurków, te pazury te, no to słuchajcie, jakbym sobie nie skróciła wtedy tych czerwonych po świętach, bo ja je robiłam jeszcze na święta, no to kurde, to już będzie z miesiąc temu ponad e, praktycznie, to powiem Wam szczerze, że nie byłabym w stanie nic robić tymi paznokciami, a dzisiaj będzie totalna zmiana, więc no, jadę, muszę włączyć dmuchawę, bo mi szyby parują, bo jest taka różnica temperatur, także e, później się jeszcze odezwę za jakąś chwilkę. Zajechałam do Gabrysi na parking i musiałam, musiałam dzisiaj pojechać na ten parking za ich budynkiem, bo tutaj jest taki duży parking, a dzisiaj jest chlapa, ciapa, błoto, śnieg i ja musiałam tu zajechać i już żałuję, bo jak widzę, gdzie mam wyjść w tych moich butach Big Stara, tych takich a la emu, które pewnie zaraz mi przemokną, to mi szlak trafi, ale dobra, jakoś sobie poradzę. Idziemy do tej Gabrysi na te paznokcie i w sumie nie mam żadnego planu i w sumie ciekawa jestem, co, co to, co to będę miała. No, dobra, lecimy. Okej. Brawo, błoto, śnieg, masakra. Dobra, powiedzmy, że znośnie.
No dobrze, moje drogie, ja jadę już do domku. Teraz zjechałam z obwodnicy, jadę taką drogą, gdzie są po prostu tak polepione te dziury. A teraz jeszcze jak właśnie przychodzą ten, ten taki sezon um, mrozów, powiedzmy, jak asfalt po prostu gdzieś tam, nie wiem, pęcznieje, czy co to się robi, że po prostu zawsze na, na zimę jest tyle dziur w drodze i tak się źle jeździ, że to jest w ogóle porażka. Ach, jak przystało na typowego Polaczka, troszkę sobie trzeba ponarzekać, ale jadę do domu na spokojnie, na szczęście. Antosia już została zabrana z przedszkola, więc ja sobie nie mam presji, żeby wiecie, żeby się spieszyć i cisnąć w gaz, bo warunki na drodze takie sobie średnie. Jadę i zastanawiam się, co zrobić no, na obiad. <clears throat> Co prawda podejrzewam, że tam w domu już jedli obiad, ale nie wiem, coś bym zrobiła dobrego, nie wiem co. Widziałam, że Wam się ten filmik kulinarny nawet spodobał, z czego bardzo się cieszę i myślę, że taka forma właśnie tego, tych, tej serii myślę, że może będzie. Na razie nie mam nagranego nic do drugiego odcinka, ale to dlatego, że nic specjalnego nie robiłam. Ale wiecie co, mam na dobrą sprawę, powiedziałabym tak, pełną lodówkę, jeśli chodzi o jogurt. O wiem, dobra. Jedziemy do Spara kupić coś i nagram Wam tą sałatkę, którą ja robię, bo jest zarąbista. Jak lubicie takie lekko chrupiące sałatki i to jest sałatka bez majonezu, więc nie będzie tłusta, więc dobra, zajeżdżam sobie do Spara, kupię i będę robić sałateczkę. Pazurki zrobione, skróciłyśmy je, chociaż pewnie będę musiała tu od spodu delikatnie polerką wypolerować, bo są ostre strasznie, a Gabrysia naprawdę piękne paznokcie robi. Ten kształt mi się bardzo podoba, natomiast on dużo lepiej jeszcze wygląda, jak paznokcie są długie, więc od spodu sobie je delikatnie polerką potraktuję, bo boję się, że mogę drapać po prostu Tośkę, siebie i w ogóle. Tak. A, wiecie co Wam przedtem chciałam właśnie mówić i zapomniałam sobie, że nałożyłam sobie dzisiaj znowu ten krem B B z Asian Club. Ten, który testuję, no testuję, już go trochę przetestowałam. Nowość ogólnie w marce, w sklepie Larose, to jest nowość i nowość u mnie. I muszę Wam powiedzieć, że ten krem B B zdecydowanie pobija Mizon. Przede wszystkim z trwałością, bo to jak on pięknie wygląda na twarzy, No to słuchajcie, jak e, jesteście w stanie wydać ponad stówkę na podkład, na jakiś krem B B, oczywiście musicie wziąć pod uwagę to, że on ma też działanie pielęgnujące i przede wszystkim e, nawilżające i takie liftingujące, bo tam mamy śluz ślimaka między innymi. To zostawię Wam linka na dole, to sobie możecie spróbować. No i na Larose jest mój kod stały rabatowy, to też tak przypominam. A przypominam tu o tych kodach dlatego, że czasami jak coś pokazuję, piszecie mi, że o, zamówiłam sobie to z Twojego polecenia, czy to. Pytam się, a wpisałaś sobie kod, żeby sobie z rabatem kupić? O, zapomniałam. No, na tej zasadzie to działa. Także yy, daję zawsze znać właśnie takie jakieś małe przypominajki, że mój kod rabatowy dalej działa. Dobrze, jadę, yy, odezwę się do Was, myślę, że jeszcze może później. No, tak. Dobry, dobry, dziewczyny. No nie, no po prostu znowuż vloga mam rozwalonego na dobrych kilka dni. Teraz z tego miejsca tu będę kończyć, bo znowu się tego nazbiera i, i nie lubię. Nie lubię tak rozwalać vloga na kilka dni do nagrywania, bo muszę Wam powiedzieć, że później po prostu ciężko jest to mi montować i sklecić tak fajnie w jedną całość. Ale no nie zawsze się da. Wczoraj też byłam właśnie na tych paznokciach u Gabrysi, zaraz Wam pokażę z bliska, jak one wyglądają i jak przyjechałam, to oczywiście wszystkie obowiązki, które zazwyczaj rano wykonuję, czyli sprzątanie, gotowanie, pranie i tak dalej, zleciało z, z, e, zbiegło się w takim czasie, że musiałam to później ogarniać, bo nieważne, czy jest godzina, czy wracam urąbana, nie wiadomo o której godzinie, ale ja pierwsze co robię, jak przychodzę do domu, to muszę posprzątać. Tak, muszę posprzątać. E, zrobiłam sobie, kupiłam sobie ostatnio w Rossmannie kolejne opakowanie tego pudru z Nam, bo był na promocji. E, nie wiem, czy jeszcze jest, natomiast u mnie w Rossmannie tutaj w Tuchowie nie ma szafy Nam. Nie wiem dlaczego. E, dwadzieścia złotych niecałe kosztował. Uwielbiam ten puder, dzisiaj go też mam na twarzy i wzięłam sobie na wypróbowanie korektor z Fit, Fit Me Maybelline, e, bo miałam kiedyś po-, podkład Fit Me i pamiętam, że on się bardzo fajnie sprawdzał, także wzięłam sobie, będę sobie próbować, testować gdzieś tak, wiecie, tylko tutaj, żeby trochę rozświetlić oko. I co? Aha, pazurki miałam Wam pokazać. Tym razem postawiłam na, na coś takiego, taki jakby French z takim przepięknym niebieskim. Zaraz Wam z drugiej strony pokażę. Oczywiście trochę skórki mam poharatane. To, to po prostu już chyba tradycyjnie.
No, ale bardzo mi się podobają, bardzo mi się długość podoba, bo nie są za długie, tylko mogłyby być chyba ciutkę takie następnym razem. E, przy tej długości delikatnie poproszę Gabrysię, żeby mi tak wysmukliła tego paznokcia, bo jest totalnie na prosto, na taki kwadrat. Podoba mi się to, natomiast ładniej to wygląda na trochę dłuższych paznokciach, a na takich trochę krótszych to myślę, że tak wysmuklić byłoby lepiej. Dobra, odwrócę kamerkę, pokażę Wam, jak pazurki wyglądają na sam koniec i idę, zabieram się za mm, szykowanie rosołku. Postawię sobie rosołek dzisiaj na obiad, rosołek na skrzydełkach i na drugie danie będą takie fajne ziemniaczki, które będę też robiła, dziewczyny, do filmiku kulinarnego, bo już to będzie drugi przepis. Wczoraj robiłam sałatkę, dzisiaj zrobię to drugie danie, więc fajnie. Cieszę się, że Wam się ostatni ten filmik spodobał. Nie wiem, czy to już mówiłam, więc nie rozgaduję się. Pokażę Wam pazurki i żegnam się już dzisiaj tutaj z Wami, życząc Wam pięknego weekendu.